Ukończenie 9-tygodniowego kursu online Koła Światła z Alberto Villoldo może przynieść wiele korzyści, zarówno na poziomie osobistym, jak i duchowym. Dzięki Alberto Villoldo poznasz system czakr szamanów. Odkryjesz 9 kół światła starożytnych rdzennych kultur. Anatomię ciała energii świetlistej. Poznasz fizjologiczne, psychologiczne i duchowe cechy każdej czakry. Uzdrawianie nierównowagi w ciele energii świetlistej. Nauczysz się praktyk, które mogą uzdrowić psychoemocjonalne kwestie czakr. Codzienne praktyki odblokowujące czakry. Odkryjesz sposoby pracy z blokadami energetycznymi w swoim codziennym życiu. Szamańskie podróże w celu uzdrowienia traumy. Wyruszysz w podróż, aby uzdrowić źródło nierównowagi każdej z czakr. Pracę z czakrami jako uzdrowiciel energetyczny. Dowiesz się, jak zrównoważyć ciało energetyczne innej osoby. Kurs Koła Światła dostarczy Ci narzędzi i technik, które pomogą Ci transformować swoje życie, uzdrawiać emocje i zrozumieć siebie lepiej. Może pomóc Ci rozwijać swoją świadomość i intuicję, co pozwoli Ci podejmować bardziej świadome decyzje i lepiej rozumieć siebie i innych. Dzięki praktykom i naukom zawartym w kursie Koła Światła można odczuć wzrost energii życiowej, co przyczyni się do większego samopoczucia i zdrowia. Dołącz już teraz do 9-tygodniowego kursu online i rozpocznij przygodę w kierunku życiowej transformacji. Serdecznie zapraszamy. Younity Poland.